W maju to ja nie wiem, czy nie będę dopiero pod koniec. Tu się spadało? Spadało.
Jeszcze.
Bo ja się odbiłem od jakiegoś gówna. A jeszcze mi kurwa bańka przypierdoliła w ryj. Czekaj, bo łapało się shiftem przecież.
O Jezus, no i typa.
Kurwa, spadłem też. Pierdolę ten interes. Kurwa, dobra.
Nie, no chuj.
Opa. Chuj dupa cycki mówisz? Hmm, kurwa nie! O, już dobra, spierdoliłem się na dół. No, wyjebane, biegnę.
<gasps> Zło. Dobra. A byłam pierwsza.
Co ja odjebałem najlepszego, muszę spaść.
O Jezus.
Zapomniałem, że tu trzeba wlecieć w to gówno. Dobra, jestem. Czwarty.
A byłam pierwsza. Ale ja to zrobiłam, poszłam środkiem, tylko dlatego, że wiedziałam, że i padnę.
Ja też to zdupiłem, kurwa, totalnie.
Ale i tak za pierwsze miejsce.
No praktycznie nie.
A tu i tak przechodzicie. Przechodzą wszyscy, którzy chcą przejść. Mają tyle czasu, że...
No. Patrz, zapomniałem puścić nagrania też.
Teraz.
Ty też pewno zapomniałeś.
Hmm.
Nie, no nie będę puszczał, kurwa, jak to bez sensu, kuźwa, puszczać na jedną rundę.
Ja puściłam na tym.
Yeah. Włączę na następne. Fortnite'a by się też przydało i coś
Ja mam.
pograć. Widziałem Diablo masz, kuźwa, leszczu.
No. Ale nic nie...
Leszczu beze mnie, kurwa.
Bo nic nie było.
Nieważne.
Co ja tam zrobiłam? Chyba tylko robiłam potwora.
Ja mam chyba cztery takie misje poboczne jakieś, kurwa, jakby na to wychodziło.
Ja nie mam...
Nie wiem, kiedyś to zrobiła.
Dosłownie nie mam nic. Może ja to zrobiłam? I z tego chyba... Ale to...
Dobra, to jest light.
O chuj.
Chociaż kurwa ostatnio przegrałem na tym.
No.
Ale z pizdy, bo gościu kurwa latał w miejscu, w którym ja spadłem.
Powiem tak. Zależy jak spadniesz. No właśnie, zależy jak spadniesz.
No ja z samej góry, kurwa, wy wszyscy byliście na samym dole, a ja z samej góry jeszcze, kurwa, spierdoliłem się na sam dół, kurwa, i spadłem do mazi.
No.
Dobra, tych wypierdalam od razu. Raz.
Nie doleciałam.
Leszcze.
Lepa.
Spierdalaj mi stąd!
Andrzej! Ja pier...
Kurwa, leszczu.
Co wy robicie?
Spadłem!
No spierdalaj! Kurwa, kleszcz jebany.
Ja. Ja. O Jezu, jestem na niebieskim.
Dobra, ja jeszcze fioletowy biegam.
Co? Ja się sama zabiję. Jezus.
Wygrałem. Na żółtym skończyłem, na, na, na pomarańczowym skończyłem.
Byłam na niebieskim. Zależy na którym pomarańczowym.
Na samej górze. Trzecie, trzecie od góry.
Ja chyba na czwartym.
Ty byłaś na niebieskim, to byłaś dwa pode mną.
Ta różnica, jak i tak wygrali.
No tak, no. Szybkie akcje, kuźwa. Level fajnie się wbija.
Ja dostałam
Chociaż już nie. Trzynasty level mam.
kupy, ja też. A, o, sto pięć Andrzej, sto pięć koła.
Dobra. Ready, Aśka. Co sto pięć koła.
Trzeba na level.
Aha. Cześć, siemanko widzowie, witamy wszystkich. Ja ją lubię. Dwa okrążenia? Dwa okrążenia.
No pewnie tak.
No elegancko.
I tak już bez różnicy, który będzie.
Tu bym od razu wskoczył do góry, by się nie pieprzyć z tym gównem. Hop, hop, dobra. I już wiem, że będę pierwszy. O ty kurwa, Franco, jak mnie zapędzieliło, to na pewno nie będę.
Przesunęli mi. A co za różnica, który będziesz? Powiedziałam.
No, ogółem mówię. No ty kurwa, Franco jebana. Ty jeszcze mnie wykurwiło gówno.
Ojej.
Dobra, pierwszy nie będę już, na pewno. Ale będę drugi. Ała! Goń się, leszczu.
Zająłeś mi.
Ty pierwszy jestem. Bo ten gościu tam... Nie, biegnie tam. Daleko jest przed nami. He, nara, kleszczu.
<laughs> Jak mnie kurwa ścigają. <laughs>
I fartem to tylko zrobisz.
Ej, kurwa drugi.
I to jaki tak kurwa nic.
<laughs> Jak mi, jak mi.
Ale ty jesteś
Za pierwsze miejsce masz troszkę więcej punktów, no.
Andrzej piętnaście?
Ale masz, nieważne.
A i tak nie byłeś pierwszy.
No byłem drugi.
No.
No,
I za to nie dostaniesz.
no trudno. To byłem przed tobą, najważniejsze.
Wow, gratuluję, wygrałeś tylko dlatego, że wlazłeś mi pod ten.
Eee, nigdzie ci nie wlazłem.
Wlazłeś pod to właśnie.
Nie wlazłem.
Wlazłeś pod trampolinkę i tyle.
A trampolinki te odbijają do przodu, więc...
Tak, i wlazłeś mi, mi na to.
No.
I mnie to zbloczyło.
Aha. Aha. <laughs> Shift naciśnij. Nie shift, tak, shift, nie shift. Yy, taba.
A po co?
Bo niki pokazuje. Żeby zobaczyć paru leszczy, którzy ganiają się przed metą, kuźwa, i nic nie robią.
No właśnie widzę ich.
No. I grają, kurwa, na padach, nie?
Ale to... No właśnie.
Czaisz?
Ale na kompie nikogo nie widzę.
No właśnie nikogo nie ma na kompie. Chyba tylko my. Jezus Maria.
Albo tak pokazuję po prostu.
Dwóch leszczy odpadło.
Bo nie chcieli przyjść.
Jak więcej ludzi stało przed metą. O Jezus kochany.
Mówię, plus tej, tego, jak to się nazywa? Jak to nazwać?
Solo na ludzie?
No, ale chciałam to inaczej nazwać. Dobra. Tego solo na luzie plus i
O kurwa.
przejdą i grają. Także nawet jak się spierdoli.
No da.
O, ja tu chciałam iść. Gdzie mi tu? Chuj. A ja nie wiem, z czego ci śmiejesz, jak i tak chciałam to sprawdzić.
Jak nie wiesz, z czego ja się śmieję.
Ze mnie, że spadłam, że mnie zrzuciłeś.
<laughs> czyli, te, czyli wiesz, że ja cię zrzuciłem.
Tak. Ja i tak chciałam sprawdzić.
Myślałem, że nie wiedziałaś.
Bo chciałam zrobić to bardziej udolnie. Zobaczyć, czy się zacznie trząść.
Chciałem to, Chciałem to zrobić bardziej udolnie.
Bo widziałam, że oni to jakoś robią tak.
No i czekasz, aż zaczyna się samo trząść.
No.
Tak jak tutaj masz, no.
Także...
Ale to też czasami możesz czekać, kurwa, do usranej śmierci na to, nie?
Wiem. Dlatego chciałam bardziej do tego podejść. I nie wiem, czy to bardziej ty mnie zepchałeś, czy mi...
Nie, ja cię zepchnąłem, bo cię trzymałem.
Trzymałeś mnie.
Trzymałem cię.
Nie.
No mam na nagraniu, kurwa, że to ja cię zepchnąłem.
Ty nie trzymałeś mnie.
Trzymałem cię i normalnie cię zrzuciłem.
No, bo ja sobie normalnie chodziłam.
Puściłem, puściłem, puściłem cię normalnie na samym, na samej krawędzi praktycznie.
Ja sobie normalnie szłam bez trzymania żadnego.
No to nie wiem, no ja cię puściłem, wiem, że na samej krawędzi.
O to...
No głupek, kurwa. Czasami mi się wydaje, że naprawdę ludzie są na tyle tępi i robią to specjalnie.
Na tej pierwszej, pierwszej. O. Robili to specjalnie, że się...
Mhm.
A tutaj są...
Może i tak być. O Jezus Maria, dobrze, że jest jeden.
Powiedziałam to. Obawiam się, że może być...
To jeszcze jakiś ten pieróg, kurwa, gania, nie? Dobra, czekaj, w którą stronę ty się polecisz?
Patrz, a nad nami nie ma nic. Ej, gdzie jesteś? Nad nami nie ma żadnej...
On leci w tą mańkę.
O Jezu, zostaw mnie.
Spierdalaj ode mnie.
Krom.
Jakiegoś pieroga złapałem na, na ręce. No puść mnie! O, pieróg spadł. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
O nie, nie.
Dobra, pieroga nie ma. To teraz pilnować nosorożca. dwanaście sekund, jedenaście. Ty kurwa, spierdalaj. No puść mnie, leszczu! <laughs> Kurwa, gnoju. <laughs> Wygrana. A to był, to był słodki przytulasek. <laughs>
We trójkę.
Nawet chłop się jakiś dołączył.
Oj Boże. Dobra.
No ty, teraz to dostałam exp.
No dwanaście sześćset.
No, a wtedy...
czternaście czterysta.
A wtedy ile dostałeś?
Bardzo mało.
Ja tysiąc coś.
No ja to samo mniej więcej.
No razy dwa. To dwa coś. O, mam czternaście. Prawie piętnaście.
Też. Prawie piętnasty. Dosłownie. Brakuje mi tysiąca sześć genezę twojej ksywki, kurwa, to by sami to powiedzieli, że nie jest z dupy wzięta.
To jest w sklepie.
A ja twoją genezę kiedyś ksywki przedstawię, jak chuj. sto procent, kurwa, nie będę się hamował.
Ja nawet nie wiem.
To se przypomnij.
Wiem co, jakby wiem co robiłam.
No właśnie.
Jak były zajęcia. Ale ty chyba nie wiesz.
Aha, nie, nie chodzi mi o, nie chodzi mi o zajęcia zdalne, chodzi mi o twoją genezę ksywki.
No. Wiem.
Opa. O kurwa, spadłem. Opa. Hop, hop. O ty kurwa, nie w tą stronę poszłem, to trzeba, widzowie.
<gasps> Wiatrak.
Ale pizda blada.
No co za wiatrak?
Tu, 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 tu.
Przecież on nigdy mi tak nie spychał. Tań.
Ała, ała, wiatrak nie.
Pierwsza.
Hopa, hopa, drugi.
Ten wiatrak trzy razy nie... Gdzie oni idą? Co to dzieje?
Bokiem jakimś. No pierwszy raz tym przejściem lepiej leciała, kurwa, nie? Dlatego tu w hełmie jakimś wiatrak zrzuca. Ten jest głupi, to nie oglądam go. Ten jest głupi, to nie oglądam, bo środkiem próbuje lecieć. Jakiś pingwin, kurwa, z kapeluszem. No na środek się odbijają, kurwa, tymi gównami. Dobra, tu jest też kolejny głupek. Trzech głupków. Co ten zielony robi? Kolejny debil. Dobra, trafił. Miał farta. No i dupa. I czterech ludzi, kuźwa, nie wiem, w ciula se poleciało, nie?
Ale szybko.
Więcej. Dwa, cztery, sześć, lo, sześć osób w ciula poszło. Już finał chyba, nie. dwanaście osób to nie. Co to ma być? Pokonaj przeszkody ścigające do mety.
Ale to wszędzie tak jest.
No dobra, ale to jest wyścig, nie? Przynajmniej nie z ludźmi, tylko z czasem.
Tak jak wszystko.
Nie wiem, ja, ja myślę, że... Nie, no.
Co ja?
Że twoje ksywki.
Tab wystarczy wcisnąć, ale w sumie... Ty jesteś tutaj na tym?
Mhm.
Na kręciołku? No to tak, to ja.
O Jezus.
O, sławki mi padły, nie słyszę cię. Zaraz sobie podłączę. Kurwa, spierdoliłem się. Hop. Dobra, ja se tu stoję. Hop. Ty kurwa, Franco.
Jezu, podniosłam.
O, widzę, że też spadłaś. I.
Andrzej.
Zaraz się Aśka podłączę. No i spadłem znowu. No ja pierdykam. Ała, znowu. Ole mnie pizło. Dobra. Gdzie jest kabel?
Chciałam, że mnie nie zahaczy.
No, momencik i zaraz ją będziecie słyszeć. Jej wkurwianie się, jak ją próbuję zrzucić. Dobra, jestem.
Ja przecież widziałam, że próbowałeś.
Nie wiem, no próbowałem, no. Myślałem, że się wkurzasz troszkę, ale...
No. Już się przyzwyczaiłam.
<laughs> Jest taka walka z czasem tutaj gdzieniegdzie czasami, że...
Jakbyś mnie zrzucił gdzieś, gdzie się zdycha po spadnięciu.
A to tak, to byś się wkurwiła nieziemsko.
No. Czy gdzieś, gdzie jest, gdzieś, gdzie nie wszyscy przejdą, jak tu.
Byś mnie zwyzywała od najgorszych.
O chłop.
Zwyzywałabyś mnie od najgorszych.
Tak. Pany.
<laughs> To jest kurde zbyt proste, żeby się nie pobawić trochę.
Tak. Naprawdę trzeba chcieć tego nie.
No, typowo. Tak jak na przykład ten gość.
Bo jak ja widzę,
Zielony.
co oni robią.
Go oglądać nie chcę. Czekaj, czemu dzia nie działa tab? Czemu ników nie widzę?
No bo tu, tu nie było widać, no.
No właśnie kurwa to było dziwne, że nie widać niku.
No debile. Pierwsze miejsce zająłem, ty. W czterech tylko jesteśmy w finale. Pięciu. O Jezus, ta kulka. Dwie nawet w sumie.
To może się...
Staraj się nie uszkodzić lodu i nie ten nie wypaść. Dobra.
No, no jak się nie uszkodzi lodu, no to spadniesz.
Spróbujmy. Dobra, tu już się widzimy. Chodź to kurwa kleszczu.
Nic nie widziałam. Dlaczego?
Dwa razy kulka ją przejechała.
Raz.
Kurwa, nie wierzę w to.
Cześć, że raz.
Dwa razy cię jebła.
Raz.
Raz jak cię przytrzymałam i drugi raz jak wracała.
No i spadłam. W złą stronę poszłam, w złą stronę.
Kurwa, kurwa, wygrałem.
Myślałam, że to
Widziałem właśnie.
tak chujowa.
No kurde, powiem ci, że tutaj nie, nie ocenisz toru lotu kulki.
No nie. Ja myślałam, że ona poleci w prawo, ona poleciała nagle.
Nie ma bata. Bo tutaj jak wleci do góry, to ona jakoś dziwnie zakręca.
No.
Ale chujnia, ile punktów dostałaś?
tysiąc czterysta.
Kurwa, tysiąc siedemset.
Razy dwa. No ale mam piętnaście.
Tragedia, dobra, dawaj jeszcze jednego. Spadamy z tej gierki na co innego, widzowie. No nie wiem, jakiegoś Fortnite'a bym zagrał może. C S K?
Dawaj C S A.
Nie, w C S A będę lamił jak głupi.
Ja też.
Ja Fortnite'a nie miałem dawno. Oj, bardzo dawno nie miałem Fortnite'a. Valo, kurde, to katowane było nieziemsko.
O.
Chyba z dziesięć, z dziesięć albo z dwanaście odcinków pod rząd mam z Valo.
O. Ja się staram, żeby nie się pod...
Ja właśnie wrzucam tego, tak jak, tak jak dato, datowo nagrywane, bo nie chcę, kurwa, wiesz.
Ja nie, co?
Chcę mieć harmonogram zachowany.
Harmonogram. Ja sobie piszę kiedy.
A tak to nie, ja harmonogram zachowuję nagrywek, bo wiesz, tu gadam, że tego będzie zaraz to, a nagle nie ma, nie?
No to ta, tak, to ja też.
No, no ty kurwa Franco. No goń się, leszczu. Żaby jebane, no. Spierdalać. Ała.
Ja od razu lecę na...
Ja też. Ale uwaga na tego gnoja.
No.
Dobra, niech on ciebie pierdolnie, nie mnie.
No to się bawimy. Ups. Ja jestem.
Wow! Fartem wpadłem tak, gdzie ja nie chciałem, ale jestem na mecie.
Aha.
Tu jakieś kulki ich napierdalają. Jezus kochany. Nie chciałbym pójść tą wodą. No, także widzowie ten tego. Chyba wam trochę zwiększę siebie na tej grze, bo jestem taki malutki.
A, a.
Co? Co?
Ale pik.
Co?
Nie wiesz co to...
Jeszcze raz. Powoli.
Pik.
Kick me?
Pik. P I C K.
Pik? A, no i co?
Rozumiesz, wiesz co to jest?
No prawie.
Ja jestem tak...
No kurwa, małą kamerkę miałem.
Tak to zabrzmiało. Ja tego nie sięgnę, bo jestem tak...
Miałem za małą kamerkę. Ty to jesteś kurwa ulana.
Ty zabrzmiałeś. Mam nazwę.
Co?
Mam nazwę. Oj.
Ty masz najebane w deklu. Widzowie, napiszcie jej w komentarzach, że ma najebane w deklu.
To ty powiedziałeś, e.
Jakby zobaczyła moją, moją kamerkę jaka mała, no to byś się zdziwiła. Trzy razy mniejsza niż kurde na, na tym, na, na C S-ie.
Kupię jakiś jebny.
Jebnij mu. Nie podpuszczam cię, ale nie zrobisz tego. Opa. Właśnie mi jebło. Opa. Opa. O ty kurwa Franco. Dobra, jestem. Hop, hop.
Czekaj, czekaj, bo muszę tego kawaj dogonić. Kawaj killer, chodź tu. Dobrze, jebło ci. Ała, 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 jebło mi. Hoppa. Nie wiem, idę środkiem, pierdolę, może trafię. I hoppa, trafiłem, ha, ha, leszcze. Ha, ha, ha.
Oj, ja nie.
Nie, nie mi teraz, hop. Ha, ha, pierwszy, ha, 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 ha. Nie będę pierwszy, kurwa, przegoniła mnie. Nie, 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 spierdolę. Jestem pierwszy. Uuu. Nie, drugi byłem. Jakim prawem ona wpierdzieliła się przede mną? Ta coś się kurwa będzie bawić.
Nie no, wypierdalaj ode mnie.
Pierdolę.
Tu można.
No no, tutaj na pewno. No, problem z Wi-Fi. Wi-Fi. Nie, jaki problem z Wi-Fi? Wi-Fi?
A,
Działa normalnie. Jak zawsze. Jak zawsze, widzowie. Problemy z Wi-Fi. Wi-Fi. Co to za koteł? Kurwa, co nie potrafi tego przejść? Z łapami do przodu biegnie, no debil. Co to za zombie jakieś, kuźwa. Wow. Jaki kotek fajny ten czarny.
A gościu.
On jebany.
Prawie mam.
Karbonowy kot. Karbonowy kot jest.
A tu, sorry.
Ty pa, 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 jakie pompki czaska, pa. Breakdance'a napierdziela. Dobra, koteł, właź tam. We dwójkę zostaliście leszcze. No wejdźcie!
Jak oni nie wejdą.
No przecież to idioci. Dobra, koteł wszedł, dobra, weszli.
Ty, a ciekawe. Jak przez tyle rund nie będą
Nie, to wszyscy fino pójdą.
trafi, no. Tak da.
No. Mówiłem, że wszyscy fino.
Ale dużo ludzi.
Dobra, co ci tam tak napierdala? Telewizor pewno.
Tarka.
Co? Kosiarka? Słyszę, jakby kaczor jakiś napierdzielał w telewizorze czy w czymś. Nie. Nie.
Jezus Maria.
Boziu, kochany.
Gościu.
Spierdalać. Leszczu! Jakiego ty masz kurwa farta? Więcej farta niż rozumu, kurwa.
Spadłam.
Bardzo dobrze ci tak. Spierdoliła mnie przy okazji, nie?
Spadłam tylko dlatego, że się obkręciło i nie miałam już.
No. O! Niezawodny. Dostałem coś. Expa. tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery razy dwa. Pff, gówno. Dobra widzowie. To by było na tyle. Fajnie się gra. Teraz tego Fall Guysa, od kiedy weszło właśnie solo na luzie. No już mało expa się dostaje, ale trudno. Także jeszcze raz zapraszamy do subskrybowania naszych kanałów, do pozostawienia lajka i dzwoneczka, żeby nic was nie minęło i wbijajcie na social media, linki w opisie.
Nie no, czasem daje dużo.
Siema, pszczółeczka, cześć.